Witam wszystkich, z tej strony Krecik, jest ze mną Dumuś i jest ze mną gościnnie Stalker.
Konrad, inaczej witam.
Przywitaj się.
Przywitałem się.
A, no. Yy, no i będziemy grać w Team Fortress. No.
Cisnąć, kurna, będziemy wygrywać wszystko.
Tak.
To co, chłopaki?
Jedziemy!
Jedziemy.
Gramy. Włączyłem?
Jedziemy.
Włączymy ten stoper, kurwa.
O kurna.
Ej, w ryj dostałem. Czekaj, sprawdzę, czy stop. O, jest, dobra.
A to jeszcze żyję, chłopie.
Dobra, gramy. Konrad, powiedz, powiedz coś ambitnego na rozpoczęcie.
Ale mu chłopie od dupy strony. O kurna. Jest, zabiłem typa.
Gramy na serwerze, na którym możemy się tak fajnie wybijać, nawet jak nie jesteśmy skautem. O. On tu gdzieś będzie. I tak jest fajnie.
I ten, ten serwer się nazywa wandedgo kropka I T. Czyli serwer.
O właśnie.
A nie lepiej, żebyście podali N P e, I P w tym?
Ale nie ma chyba. Ale podamy I P.
No, widzicie ten, teraz sobie jak włączyłem ten statystyki, to nad członkami grupy niebieskiej macie serwer. Dobra.
I ta, ta mapa jest wiecznie, ona jest... O kurna, coś mnie bije w dupę.
Ona jest wajna.
Yy, nie ma limit, ona jest bez limitu. Za, o kurna. A, dostałem.
Gin kolego.
Ona tu jest zawsze. O kurna, a tu coś wybiegło. O kurna, o kurna, uwaga, uwaga chłopaki.
O, Konrad. Cześć Konrad. Ej, dwóch murzynów wyszło na niebiesko.
Właśnie wiem. Oj, nie, nie przeżyłem tego. O kurde, pobiłem rekord długości życia. O, znalazłem miecz!
Jaki miecz?
Pamiętasz, to, pamiętasz Konrad, co kiedyś sobie chcieli zrobić ten miecz taki?
Tak?
Dla, dla Pyra. Właśnie go dostałem.
Dla Pyra?
Nie, dla Demomana.
Nie to.
Pyro.
Tam kolega jest zły. Kolega mnie chce zjeść. Pyra. Pyra to jest kurwa zizi. Znaczy no, przepraszam.
<laughs>
A to nas <laughs> niechcący.
No tak. Chłopaki, fajerwerki lecą.
O, jest, zginął kolega. Kolega był zły. Musiał dostać w twarz. O, jakiś murzyn. A nie, to mój murzyn.
Co oni tak nie wychodzą?
O kurna.
Boją się. Boją się porażki.
Nie wychodzą wcale.
Oni będą na YouTube, oni o tym wiedzą.
Nie wiedzą.
Wstydzą się.
Srają w gacie pewnie na nocniku.
O kurna, uwaga, lecą fajerwerki.
A też sobie, Dumuś, ostatnio znalazłem to z tymi fajerwerkami, wiesz?
Jest. Tak?
No.
Jest, spaliłem tego typa. O kurna.
O, murzyn wyszedł. Kur! Kolego, zrób się y, murzyński.
O, w dupsko.
Dawać mi pistolecik.
Ja sobie ładuję H P.
Ej, a gdzie jest mój, mój bostoński tłuczek?
Zniknął. A, brudno.
Brudno. O kurde, uwaga! Jezu! No nie. Mm.
A to mój kolega jest. No co no? Myli mi się. Halo fuck. Gin.
<laughs>
A ty co? W ryj? W ryj? Dumus, dajesz okrzyk bojowy.
Nie.
<laughs> Konrad, mów coś, bo tak...
Ale head piękny.
Piękny?
Ale fajny miecz.
Gdzie jesteś? A tu jesteś.
O kurna. A dostałem w dupsko.
A Konrad, jak się nazywa to, to twoje coś, co sobie znalazłeś teraz? Znaczy, no.
Jakiś da, dare, dalekosiężny coś tam. Poczekaj, zaraz ci powiem.
I co to daje ambitnego lub też nie?
Biorę moją natkę pietruszki i idę na tych grzybów.
<laughs> Natka pietruszki.
Czekaj, już ci mówię. Dalekosiężny Jezail.
Jezaj?
Dobre?
Karabin snajperski poziomu dziesiątego. Minus dwadzieścia procent tempa ładowania siły strzału.
Ale dostał.
I każdy strzał w głowę przy przybliżeniu zmniejsza czas ładowania się broni. I strzał, strzał w ciało lub chybiony strzał przy przybliżeniu y, zmniejsza premię.
Dobrze.
Ale i tak jest lepszy od tej zwykłej snajpy.
Aha. Bardzo dobrze. Tak więc zagrajmy.
Jest. Kurna. Dobra, biorę...
Ile ten, ile, ile ten materiał ma trwać?
Ja nie wiem, trochę, niech potrwa, nie?
Ale tak w murzyn? Czy tak trochę nie w murzyn?
Nie. Tak w białas.
A, dobra. Jakby co to... No. Takie rasistowskie żarciki.
<laughs>
Znaczy, no nie miało to tak zabrzmieć, kurde. To miało zabrzmieć, że to są tylko żarciki. No gin! No, dzięki.
O, demet, dostałem rakietą prosto w dupę.
Między oczki.
Nie, między poślady, bo akurat odwrócony byłem.
Gin, kolego. Ender-stalker plus Toxic.
O fuck.
Uuu.
O, murzyn wybiegł. Murzyn, sra ogniem.
Jest, ale bania.
Kur, podpalił mnie sra ogniem. Sram teraz ja. Jezu, faja. A nie, nie ma fai.
Z czym srasz?
Ogniem. Bo pyrka wyskoczyła. O, jesteście snajpery. A ja idę się uzdrowić, druży. Idę walczyć.
Dobra. Biorę sobie...
Ale dostał! Za sto osiem albo osiemdziesiąt.
Konrad, chyba masz... Yy, nie, nie przyciszyłeś sobie i słychać, jak odbija u ciebie czasem, jak strzelasz.
No.
A to przyciszałem. To może...
Ale nie aż tak bardzo, o.
No. Mm.
Bo chyba...
Mm, genialnie sobie włączyłem stoper. Dopiero teraz. O Boże.
<laughs> No nieważne, ale nagrywamy już, proszę ja was, sześć i pół minuty.
Musicie sobie chyba mnie ogólnie przyciszyć, jak nagrywacie.
To ja sobie mogę otworzyć orężatkę.
Możesz! No i no faja, faja. Moja postać krzyczy faja, faja.
A, mnie kolano boli.
No fuck! Sfajczył mnie.
Ale się fajnie bije tą bronią.
Kogoś tu biłem.
Twarz. Od czasu do czasu takie odcinki się będą pokazywać, nie? Tak. Takie na luzie.
No.
Giń! Giń!
Ej, był dobry ten szpieg.
Giń! Giń!
Fuck.
Giń! No giń!
O kur... O fuck. No nie, a już był... O, a zabiliśmy go.
No.
Ej, kurde.
Patrz, faja, faja!
Krecik.
Krecik, znowu nie mam czym orężady otwierać.
Ej, Krecik.
Twarzą. Słucham.
Może, może powiedz o planach Saints Row. O, przeleciałeś mi tutaj.
A, wiesz co? <laughs> Teraz to, no to na razie nie będę nic mówił, bo nie wiem, kiedy wrzucimy co i tak będzie to trochę paradoksalne.
No ale w najbliższym czasie.
No to w najbliższym czasie planujemy serię z Saints Row z Konradem na tym kanale.
No. Mój komputer nie jest dobry, więc mnie tam nie będzie. Już możecie płakać.
A szkoda.
No, jak cholera.
No. Murzyn. Murzyn się zrobił czar-, znaczy niewidzialny. A niewidzialny murzyn się po jakim czasie robi widzialny?
Yy, aż mi się skończy murzyńska niewidzialność.
Ja na przykład mam coś takiego, mam taki zegarek, dzięki któremu jak stoję w miejscu i się nie ruszam, to mam nieskończoność tej niewidzialności.
Tak?
Tak?
To murzyńskie.
No. Nieodwidzialnie się, że tak powiem.
Kurna, Konrad, weź to trochę przycisz.
Ale kurczę, wy musicie chyba mnie przyciszyć, bo ja sobie praktycznie na minimum przyciszyłem.
Kurczaczek. A.
No to wycisz kompletnie. Bez dźwięków też się...
No to dobra, teraz. A teraz? Słychać coś?
Ja nic nie słyszę.
Teraz nie słyszę nic.
No to dobrze.
Jest! Otworzyłem wreszcie. Dobra.
Dopiero teraz?
Ja. Mhm.
Ale dobra.
Jak tam z statystyki? Co, tylko wynik dwanaście? Tak słabo, myślałem, że trochę lepiej jest.
Popatrz na mój i nie płacz.
Dobra, nie będę płakał.
Ja mam pięć. O kurwa, tu typ lata.
Lata, ta, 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 ta.
Yeah, zabiłem grzybka.
Gin grzybie. Ile te mają szpiegi H P?
Dla mnie prawie nic. On jest dla mnie na parę strzałów.
sto dwadzieścia pięć chyba mają śpiegi.
Shit, shit, umrę.
Takiego.
Jak przeżyję, to nie przeżyłem.
Zresztą zależy, bo są takie itemki, przez które na przykład mają mniej życia o ileś tam.
O, dostałem dla kolegi żołnierza, a nie, tak, i demo, yy, ten, jakieś prawie Zatoichi. O, po zabiciu, po zabiciu przywraca zdrowie do stu procent? Ale fajne.
A, jak się to nazywa?
Y, prawie Zatoichi.
A, taka ta. Katana.
No.
Prawie za to ich.
No tak. Takie murzyńskie. A ten kilof to co daje? Kij mu w oko. Ja chcę prawie Zatoichi. Zagram se nim teraz. Mam to? Mam. Chodźcie tu. Murzyńskie pały. No.
Kurde, stoi ten bałwan.
No czemu nie mogę sobie zmienić z powrotem? A kij. Idę z tym. Ej, no nie mogę sobie zmienić na, z powrotem na tą.
Ej, pomyłka, ten, szpiedzy mają sto dwadzieścia pięć, a nie dwadzieścia pięć.
No to sto dwadzieścia pięć mówiłem.
A.
Dobra, kij z tym.
Trochę głupio by było, jakby dwadzieścia pięć życia mieli.
No, bo wtedy by byli na hita praktycznie.
No.
No. Jest, ale bania piękna. Już się założę, że kliknął, ale byłem pierwszy, bo tu jestem najlepszy ziom.
Zostawcie Wizarda. A nie, to nie Wizard.
O, a ja musiałem z bostońskiego tuczka. O kurna gruby! O kurna gruby!
Zaraz go załatwię.
O wryj! O, dzięki. A to nie ty. No, stawiaj się w dispenserze, o shit.
Stawia down działko tam.
Giń, kolego.
Już nie ma tego działka.
Dzięki.
No bo rozwaliłem.
Ej, no ja chciałem. Ej, no nie zasłaniaj mi jakimś grzybie. A, fuck.
Wypadł z tym
No. Kurde, nie zasłaniaj mi tak, Konrad, bo cię zaraz szczelę.
Twarz.
No. Ten grubas dupę rusza jak popieprzona.
Ale mam syf na biurku.
O, jest. Pięknie, Endziu.
Endziu.
Teamwork. Kurde, przyszedł tutaj.
Giń!
Jezu.
No. No bo zginę.
Ten, co się nazwał Dario, to ja bym już wolał się Radio nazwać, by było lepsze.
<laughs> Radio.
No bo Dario, co to jest Dario? Radio lepiej.
Może tak trochę, może tak trochę Dario P. No, wychodźcie. O, jest jakiś murzyn.
A ty słyszysz, Krecik, jak to gwizda?
Słyszę.
Jest, ale pięknie w niego trafiłem.
O, dum.
<laughs>
O, shit.
O fuck, wylałem na siebie orężadę.
Zdjął mnie.
A bo te snajpery to kopsy. Krecik, właśnie, chcesz łuk? Bo ja mam dwa.
Oczywiście.
To już ci dam.
Znaczy to czekaj, to może po nagraniu mi dasz.
A to już szybko się daje.
Ja nawet nie wiem, co to się robi, jak ty mi to... Znaczy no. A dobra.
Konrad, bo ty powinieneś wiedzieć, bo ten, bo łuk, co, który dostałem za, za osiągnięcie, to mi się nie kończy, nie?
Ale co za osiągnięcie?
E, pos, poczekajcie chwilę, bo telefon do mnie dzwoni.
<laughs> Fail. O, ender-stalker, stoję za tobą. Jezu, murzyn. Idzie. Ha, zginął. A mam dwanaście H P. Biegnę na respa. Konrad, ty już długo grasz w Team Fortress?
O. A, nie dużo. Chociaż w sumie miesiąc.
Sorry chłopaki, musiałem na chwilę odejść.
Aha.
E, o właśnie, wymiana.
W sumie to jest dużo, ale...
Mm-mm.
Krecik, no weź, okej.
E, J, aby zaakceptować.
Ten potwierdź.
Og. Coś się dzieje. E, nie wiem, co się stało. Ja chciałem kliknąć.
J albo coś, nie wiem.
No nie, no kliknąłem J, nie?
Kliknij na to.
I teraz tu mi się coś wyskoczyło.
I co na tym pisze?
No bo jakiś typek się pewnie wymienił sobie.
Teraz się coś, jakieś oczekiwanie na użytkownika dumus.
A, to poczekaj.
I mi teraz...
O nie, przepraszamy, wystąpił błąd. Dobra, dasz mi po nagraniu.
Mm. Poczekaj, patrz. Kurde.
No tak.
A, a, a. Okej, to chodź na ten.
Dobrze.
Y, na, chodź na respa, żeby cię może nikt nie bił, nie wiem.
Pobawię się trochę szpiegiem.
Ale ja byłem na respie. Dobra, dasz mi po nagraniu.
Ej, fajnie by było, jakby oni tam odeszli, bo większość z ich drużyny to stoi i sobie rezerwuje miejsce na jakieś wiecie.
No właśnie wiem, stoi ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Praktycznie wszyscy, serwer praktycznie jest pełny, a nikt nie gra.
No nie. To jest głupie.
Niech wyjdzie w końcu jakiś bałwan.
Kurde, a ja się cieszyłem, że zdobyłem trzydzieści sześć osiągnięć. A wiecie, ile ich jest łącznie?
Dużo.
Krecik, wiesz gdzie jestem?
trzysta dziewięćdziesiąt cztery.
Nie wiem, gdzie jesteś.
Prawie czterysta.
Gdzie jesteś?
Patrz, patrzaj. Czekaj, gdzie ty?
Gdzie?
O dobra, zresztą.
Gdzie jesteś?
Tam. Jestem przy... Po prawej stronie przy wyjściu od nich.
Chodź tu, szmato latająca.
O, to ty? Nie, to jest Weasel.
O, czekaj. O.
Kurde! Felek kartofelek, kurde macie. <laughs>
O, cześć Murzynku. Ej, bije. Ej, no to jest trochę bez sensu, bo oni tylko wy-, wszyscy tutaj kampią przed ich wyjściem i tylko snajperzy, kurde, się wychylają na sekundę i się kampią.
Co? O kurna, a żem strzał w dupę dostał.
<laughs> Jeszcze mnie zabił.
Ile już trwa nagranie?
Broże, ja ciebie. piętnaście, szesnaście, siedemnaście minut.
To pewnie dobijemy do dwudziestu pięciu, nie?
No, czy coś i skończymy.
Czy do piętnastu?
No nie do piętnastu, bo jest już siedemnaście.
Bo jak już wiecie, na no, mamy nowy kanał i, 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 i.
Ale jak oglądaliście filmik informacyjny, to wiecie o tym, o wszystkim.
O co chodzi? Po prostu nam popsuli kanał.
No.
Głupie idioty. Głupie głupki. Krecik, chcesz medyka?
Nie chcę.
Mm. A ty, Konrad?
A, chcę, chcę, że, że ty! A, to tak! Oczywiście. Co ja bym nie chciał.
To chodź, ja idę w twoją stronę. O kurna, strzelają do mnie.
Dobrze. Chodź, kolego. Yy, giń. O, patrz, murzyn. Wyszedł murzyn. Giń. Ha, patrz, zdominowali my go.
<laughs> Zdominowali go.
To specjalnie, ibc.
Giń! Znowu my go zdominowali.
<laughs> Nie, nie zdominowali my go, krecik, teraz.
Jeden pies. Zabili, zdominowali. Jezu, murzyn wyszedł! Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Chodź, pilnij go. Jest mu stuczka w... Oje.
Poczekajcie chwilę, bo ktoś mi się dobija znowu do drzwi.
Do drzwi? No shit, ile on ma? Giń! Dobra, zginął. Uciekać. And the Stalker. Link do kanału Konrada jakby co będzie w opisie. Zapomniałem o tym powiedzieć.
Chłopaki, ja już jestem.
Tylko że na razie jeszcze nie mam nic nagrane.
A ty to teraz nagrywasz, czy nie?
Uwaga, plecy!
Nie, te, tego nie nagrywam.
A.
Zacznę od Saints Row.
Aha.
No, krecik, chodź.
Jestem przy ich wejściu. O, murzyn. Czy czarny pan. O Jezu!
Ale fuks! Ale nie odchodź tak daleko, bo nie zdążę.
Ratunku. Idę do dispensera.
Dispensera.
No tak. Do murzyńskiej. No kur! Kto mnie zabił. Dobrze, że nie skończyłem.
Wow, trzydzieści jeden fragów. Dobry jestem. Nie ma. To był taki joka.
Ale mam, nie wiem, strasznie mało. Zawsze miałem więcej. Ale no oczywiście. Klątwa let's play.
Ja wymiatam. Krecik, chodź tam w kąt, czekaj, gdzie ty... O, dobra, jesteś.
Kond! Ja tu murzynuję! No kur...
Pędziu! Chodź tu.
Mudzinujesz?
Mud... Mudrzynuję. Ojej. Oj Boże.
<laughs>
<laughs> Oj Boże, Boże.
O kurna, coś mnie goni, ej, chłopaki!
A mnie te, a mnie nie. O Dumuś, uledrż mnie. Dzięki. Dlaczego mam teraz ponad full H P?
W Bogu. Co?
Dlaczego mam ponad full H P?
No bo ty to właśnie...
Whatever. No.
Me... O!
Kurde, mola, dobra.
Grubego nam poleczę.
To weź mnie ulecz. Jestem obok ciebie, po twojej lewej. Już nie trzeba. Za bardzo się odsłoniłem.
<laughs>
<laughs>
Na ryj! Kur grube, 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 grube murzyn, grube murzyn, grube murzyn. O, zdech. Inny murzyn, Jezu, dwanaście H P, Dumuś, jesteś tu gdzieś. Dumuś, za tobą, za tobą.
Czekaj, bo ja chcę się sam uleczyć. Chodź tu. W kąt.
O, jest. Teraz przynajmniej ja też się podleczę.
Dobra, dzięki.
O, jest! Umber Church. Nie odchodź, krecik.
No!
Ale co go fajnie dupnął, aż poleciał w powietrze.
Dzięki.
Jest, zabiłem go strzykawkami, w dupę mu strzeliłem.
Bo te strzykawki jak komuś wbijesz, to hopie, boli. Gonić go. A i zniknął.
O, w dupę, a mnie ze mną, we mnie ze snajperki strzelają, Jezu!
Ale lagi!
Właśnie też mam.
Dobra.
Zaczął ścinać serwer. O, time work.
Przez tych, przez tych niedobrych panów, co stoją i nie grają.
Znaczy team. No, są czarni. O, cześć kolego.
Dobra, tyle, koniec rasizmu, chłopaki, bo aż
Dobra.
Albo mają
przy...
Znaczy, ale to są tylko niewinne żarciki.
takie lagi, że tak potrafią.
No.
Gimbusiarskie.
Właśnie, jesteśmy gimbusami.
Czarnymi.
Tak.
Dobra, białymi.
Dobra, idę leczyć, bo ktoś płacze tam o medyka.
Medek.
To kliknij E.
Wiem, ale nie działa to.
Działa, bo zawołałeś mnie i cię leczę.
Tak? A nie słyszałem. Gin! O, ty też kolego gin. Bo stuczka.
A, Jezu, no krecik, zbloczyłeś mnie.
Stuczka! O, zdech.
Krecik, chcesz ten łuk? Możemy spróbować jeszcze raz teraz.
Ja nie mogę.
Co się dzieje?
Typa chłopie z piłki w banie.
O, tam coś stoi.
Ale ja jestem dobry.
No pewnie.
No.
Prawie tak jak ja.
Na i lepszy.
O, rzeczywiście, na serwie jesteś trzeci.
Stag? O, no.
Nie, czwarty.
<clears throat> Tam oni sobie ustawili na wejściu ten działko. Ale już chyba ktoś się rozpierdolił ten tego.
Rozkurnikował.
A nie stoi jeszcze! No ja! pięć H P, no. Med.
Czekajcie, kurczaki, zaraz to spalę.
Wołamy medyka!
A, kur...
Boże, ta rakieta tu leci.
Krecik, chcesz ten łuk?
Yy, no nie, no po nagraniu mi dasz.
No dobra, ale fajnie było, jakbyś teraz z tym pokoksił.
O, najlepsiejszy.
No kur...
Nie wiem, kim grać. O, pyrem se, pyrachem se zagram. Z lewarkiem.
No jakie głupie działko.
No! Sorry.
Krecik. Spokojnie, jak na wojnie. O, go z lewara pociągłem. Ej, kurna. Ale ten lewar jest do krzywusa.
Tu.
Kurde.
Jest, zginął.
A mi się wydaje, że najlepszą zabawę to bym miał, jakbym do niebieskich doszedł.
Czemu?
No bo czerwonych jest tutaj pełno i bym sobie polatał przynajmniej. A tak to stoją lamusy i
Zaraz się spalę. No kurna.
Jest, powiedziało.
Spłonąłem. Wezmę sobie na chwilę snajpera.
Ej.
Dobra, wiecie co?
to jakiś niedobry pan.
Wdupiam tego snajpera. Dawać mi tego. Skauta. O! Idziemy.
Oh fuck, jeden H P.
Uciekaj.
Zaraz założę sobie wy-, wyżymaczkę Kruk pięć tysięcy i zobaczymy, jak to działa.
A co, zdobyłeś ją?
No piep.
No.
A! No głupie gówno!
Kiedy?
Ej, weź!
Ile nagrywamy, krecik?
Nie wiem. Nagrywamy dwadzieścia pięć minut. Ej, weźcie.
No, to przydałoby się kończyć.
Dobra. O fuck. Dobra, rodzice idą.
Bo znowu, znowu...
Dobra, to póki jeszcze rodzice mi nie wbili do domu, to kończymy.
Kończymy, cześć!
Kończymy.
Widzimy się za niedługo też pewnie w tej serii, bo spoko.
Tak.
Można się wyżyć.
I do zobaczenia do innych odcinków tej serii, także innych serii. Zapraszamy na kanał Konrada i cześć.
No.
Cześć!
Cześć.